Zawodnicy czwartego ataku. Fucik musiał pilnować tego krótkiego rogu. Jeszcze tam do końca krążek nie był zamrożony. Jeszcze i ciągle jest otwarty, a sędzia pokazuje, że bramka.
Chyba ciągle jest otwarty, tak. I nawet sędzia jeszcze gol.
Sędzia pokazuje, że bramka. No bardzo jesteśmy ciekawi, bo to oczywiście z naszych stanowisk tak dokładnie tego nie widać. Tam powtórki to wszystko pokażą. Protestują Tyszanie, ale zjeżdża Patryk Krężołek, odbierając gratulacje. My zobaczymy, w jakich okolicznościach do tego doszło.
Tutaj Wanacki wrzucił krążek na bramkę, powalczył tam Krężołek i ten krążek był cały czas otwarty, bo widzimy sędziego, który za bramką dokładnie się przygląda.
Musiał widzieć gdzieś tam za parkanami.
Mi się wydaje, że ten krążek musiał być właśnie za parkanami Fucika, dlatego sędzia go dobrze widział.
Tu będziemy widzieli chyba.
Może ciężko będzie. Ja myślę, że nawet ciężko będzie sędziom zobaczyć, gdyż Fucik prawdopodobnie
No, też będzie ciężko.